No cześć, witajcie moi drodzy, przed nami kolejne weekendowe odcinki. Na sobotę mamy dwie grube ryby, tak jak to było we wtorek, ale dzisiaj to będzie diamentowy milion z numerkiem piątym i milion złotych w keszu z numerkiem dziesiątym. Mamy szczęśliwe linie i też jak to ostatnio było, ja sobie zawsze po odcinku idę tam powypłacać, powymieniać. No i jeszcze pra-, paczka premierowa w czwartek była, więc sobie dobrałem takie numerki pięćdziesiąt siedem siedemdziesiąt sześć. Były zwroty, może coś się trafi lepszego. Mamy jednego skromnego lotka, żeby siódemka była na końcu. Jeszcze dwie zdrapki za piątkę, czyli premia i srebro i złoto. I dwie zdrapki za dyszkę, bajeczna kasa oraz starożytny skarb. No to co, mam nadzieję, że się zadzieje, że będzie troszkę lepiej niż ostatnio. I skubniemy lotto. Zapraszam do oglądania. Więc zacznijmy od naszego skromnego lotka. Jeden słonik. O, i proszę bardzo, mamy słonia. Fajnie, początek dobry. Pewnie złotówką, ale jakoś tak lepiej zacząć od wygranej. I mamy właśnie taką złotówkę. No i dobrze. No to szczęśliwe linie. Zobaczmy, czy zgodne z nazwą. Biedronka, pik. No to mamy pik. Bardzo dobrze. Coś jeszcze? Tak, mamy biedronkę i mamy dwa piki po sobie. O, też luks. Słoń i banan. Mamy słonia jednego, drugiego, mamy i banana i też luks. Ananas, gruszka. O, i też mamy. Proszę bardzo, co tu się dzieje? No, gruchy już nie ma, by było za dobrze. Kości trefl, ale może tak, mamy trefl, bardzo dobrze. Tutaj też. I tutaj też. I nawet kości się znalazły. Ja nie mogę. Ale to będzie kasa. Gwiazda i cytryna. Co my tu mamy? Jest coś z tego? A, pewnie. Ciężko się doliczyć. Wiśnie. Ostatni symbol po lewej stronie. I dalej. Kwiat, winogrono. Mamy winogrono, mamy drugie. Kwiatów nie ma, są kwiaty. Truskawka i sakwa. Jest i truskawka. Był ananas. Tu jest truskawka, tu jest sakwa. I tu jest truskawka. Dzwon i klucz. Mamy dzwon, mamy dzwon. I tyle. Garniec korona, mamy koronę, mamy tutaj.
Śliwka, krab. No to jest wszystko tak skonstruowane, że nawet jak się dużo rzeczy trafia, to i tak jest lipa. No, tak to właśnie jest. I zostaje diament, którego chyba nawet nie ma. No. Div. Piękne, kontrolne. Mamy zdrapkę pustą. Dobrze, jedźmy teraz zestawem pięć, dziesięć, dwadzieścia. Zaczynamy od srebro i złoto. I mamy tak trzydzieści cztery. No pięknie się zaczyna. trzydzieści sześć, cztery, dziewiętnaście, dwadzieścia dziewięć. I dolna linia. No niestety, jakieś kontrolne powinny być. Tak jest D C, także tu też jest pusto. No to drapmy bajeczną kasę, oby zgodna z nazwą numerek dwunasty. Chyba bardziej szczęśliwy niż nie. <laughs> Ale zobaczmy, jak to będzie dzisiaj. trzydzieści dziewięć, dwadzieścia dwa, trzydzieści cztery, dwa, dwadzieścia trzy. Piękny początek. czternaście, dwadzieścia siedem i pięć nie mamy. siedem, trzynaście, osiemnaście. No i co? No i nic, niestety. C D kontrolne, także tu też pusto. To co? Jedna z naszych grubych ryb, czyli milion złotych w cashu. Wygrywające liczby siedemnaście, pięćdziesiąt dwa, czterdzieści cztery, dwadzieścia jeden, osiemnaście i dwadzieścia sześć. piętnaście, jedenaście, dwanaście. Może tak coś z trafionych będzie lepiej. <laughs> pięćdziesiąt dziewięć, trzynaście, trzydzieści dziewięć, dwadzieścia siedem, trzydzieści dwa. No nie ma. szesnaście, też niedaleko. Co za uparciuch, no. trzydzieści pięć, czterdzieści jeden, czterdzieści osiem, czterdzieści dwa, dwadzieścia osiem i ostatnia szansa. Nic, dwadzieścia dziewięć, nic, czterdzieści trzy, nic, trzydzieści cztery, nic.
G, J. No, także pierwszy zestaw pięć, dziesięć, trzy, pięć, dziesięć, dwadzieścia pusty. Także robimy drugi. No i zobaczmy. Twoje symbole. Tęcza i trefl. Mm, mamy trefl. Drugi i tęcza. Dobra, ale nie ma się co. Bo i tak może nic z tego nie być. Winogrono, cytryna. Mm. Dobra, tu i tu. Wszystko. Korona, krab. No ale to jest takie branie zdrapek rewanżowych. Idź ta w tym, z tym. Nie ma nic. Dobra. Sakwa, klucz. Mamy klucz. Gdzieś to była sakwa. Czy mi się wydawało? Była właśnie. O. Nawet dwie. Kwiat i księżyc. Mamy księżyc, mamy kwiat, księżyc, księżyc i mamy kwiat. O, aż się to zadziało. Teraz śliwka na koniec, której i tak nie ma. Arbuz, biedronka. Mamy tu, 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 tu i tu i tu jeszcze. No prawie, prawie. Jeszcze tylko dzwonek dadzą i szaleństwo będzie. Gruszka kości. Gruszka kości. I mamy linię. No moi drodzy, po prostu nie doceniłem zdrapki. <laughs> Banan, złoto. Banan, złoto tu. Garniec, jabłko. Co za zniewaga. Tak nie docenić zdrapki. Podkowa, wiśnie. To mamy podkowę, tu wiśnie. To była jeszcze korona, to mamy wiśnie. No i ostatni symbol, diament, który jest. Jest i druga linia. Wow, no bank rozbity. No naprawdę warto się było wrócić po te sześć złotych. <laughs> Dokładnie. No, a zostały kontrolne, także jest ok. Dobra, no to już mamy szczęśliwą siódemkę wydrapaną, no moi drodzy. Szaleństwo w biały dzień. Dobra, no i premia jeszcze. Ostatnia zdrapka za piątkę. Kwiat, trefle, wiśnie. Siódemka, wiśnie, śliwka i serce. To nam nic nie da. Tutaj też nic nie mamy. I gra siódma moneta, podkowa i worek, czyli zdrapka jest przegrana. No to starożytny skarb może się w końcu gdzieś tutaj odczaruje i przyniesie wygrane.
No, dwa słoneczka już mamy, ale to by było na tyle. O, ale patrzcie, co tu się dzieje. Papirus nam się układa. A, zrobimy tak. Nie ma tak łatwo. <laughs> Dwie palmy. O, jest palma, moi drodzy. Mamy wygraną. Aż ciężko uwierzyć. W tej zdrapce wygrana. Szok. Tutaj już nic. I gra siódma. Mamy tego ibisa. Tutaj mamy piramidę. No, wszystko w sumie różne. No to co, drapiemy? Jest papirus. Jest papirus, moi drodzy, dwie wygrane. Mamy tutaj w grze czwartej trzy palmy i grę bonusową. dwadzieścia i dyszka trzydzieści złotych, moi drodzy. No to starożytny skarb się odczarował. Ja nie mogę. Fest. <laughs> Dobra, i kończymy. Diamentowy milion, ostatnia zdrapka. To go jeszcze tutaj poczarujemy. Także co nas interesuje? Kasa, portfel bądź dolar. Plecak taki troszkę podobny na pierwszy rzut oka. Palma, balsam, serce, korona, wino, grono, wiśnie. Kurczę, mogliby dać chociaż jeszcze zwrocik, nie? To by było tak sympatyczniej. No, zobaczymy. Okulary, kwiat, kasa. Jest, moi drodzy, jest, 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 jest. Mamy jeszcze wygraną. Znakomicie. To co, sprawdzamy. Co nam tu dali? O, nie będzie miliona. Za mało miejsca. O, dwadzieścia złotych, ale jest. To co? Pustaków najwięcej oczywiście, ale bilans nie jest taki najgorszy. Mamy dwadzieścia złotych w diamentowym milionie, trzydzieści złotych w zdrapce starożytny skarb. Mamy tutaj sześć złotych w szczęśliwych liniach, czyli jest już pięćdziesiąt sześć i skromny słonik ze złotówką pięćdziesiąt siedem na siedemdziesiąt siedem. Dwie dychy straty za taką zabawę. Jakby tak zawsze miało być, to będzie git. <laughs> Także dobra, tyle z mojej strony na dzisiaj. Życzę Wam miłej soboty. No i widzimy się jutro. Jak ostatnio y, przypada, no to mamy wielką krzyżówkę. Oby też była szczęśliwa. Do zobaczenia. Hej!